Trzecia.
Trzecia. Pielęgniarka patrzy przez okno. Za plecami kapie krew. Gdzieś przejeżdża ciężarówka. Jaki straszny szron na parapecie. Szósta.
Szósta.
Drewniane chodaki. Wyżej wibrafon szklanych linijek z rtęcią. Za kwadrans przyjdą zbierać, krzywiąc głowy coś tam ciachną. Prostymi strzałami, czerwoną, niebieską, byle nie krzyż. Siódma.
Siódma.
Ekshumacja. Zrywają kartkę pościeli, płótno, obraz wczorajszego dnia idzie z moim moczem, śliną i potem do bębna. Mnie unoszą na rękach. Ich twarze nie wierzą, że jest we mnie nieskończoność. Czasy nieprzeżyte, gęste przestrzenie. Kładą na nowym prześcieradle, jak pieczęć.